Pan burmistrz przytoczył te wszystkie cyfry i liczby, które mnie się już w głowie mieszają, więc ja powiem Państwu taką osobistą historię, jak ja pamiętam historię tej hali. Otóż w 2005 lub 2006 roku, piątym nawet chyba, to był wniosek zgłoszony do zintegrowanego programu, jak ja pracowałam w Katowicach. No i zbudowano tą halę, dostała pieniądze. Potem się okazało, że to jest jeden z najpiękniejszych budynków, zresztą tam widać tą tabliczkę, że najlepsza przestrzeń w 2007 roku województwa śląskiego została odznaczona. Nie byłam już na otwarciu, bo wtedy zostałam ministrem, to już nie otwierałam jej, ale wszyscy mówili, że to jest taki piękny budynek. I po czym się okazało, że dosłownie 15 kilometrów od mojego domu zdarzyło się to, co się w zeszłym roku zdarzyło i ta hala z pieniędzy europejskich zresztą sfinansowana spłynęła. Mnie mówiono, że spłynęła. Pokazywano mi te zdjęcia właśnie te, które pan burmistrz pokazywał. No i <clears throat> trzeba było znaleźć jakiś pomysł na to, żeby tę halę odbudować. I w zeszłym roku najpierw mieliśmy takie dodatkowe środki, Komisja Europejska nam dodała. Zaczęliśmy myśleć od razu właściwie, to był naprawdę bardzo szybki taki proces i na Radzie Ministrów, i z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji oczywiście zaczęły się rozmowy na temat Funduszu Solidarności. Pan burmistrz o tym mówił, to jest taki specjalny fundusz, tutaj jest prawie 3 miliony z tego Funduszu Solidarności w Bieruniu będzie wpłynie do Bierunia. Natomiast Komisja Europejska nie chciała się zgodzić na sfinansowanie rzeczy, które już były z jej pieniędzy sfinansowane. I wtedy w zeszłym roku, w czerwcu, zaprosiłam pana komisarza Hahna tutaj i wsadziliśmy go w Krakowie w helikopter i oblecieliśmy te tereny. Znaczy, bo ktoś, kto nie widział tego, co się tutaj stało, zupełnie sobie nie zdawał sprawy, jak sytuacja wygląda. Tutaj było wiele projektów, które już były sfinansowane i na które akurat te dodatkowe środki, które jakby one się wpasowywały, pasowały, żeby je z nich z powrotem odbudować. Natomiast no, jak się siedzi w Brukseli, to niespecjalnie to widać. Więc myśmy go wsadzili, ja z nim helikopterem pierwszy raz w życiu zresztą leciałam. On nie wiem, czy pierwszy, chyba nie pierwszy. I przelecieliśmy z Krakowa tutaj nad tymi wszystkimi terenami, pokazując właśnie między innymi, no głównie Bieruń, bo to tutaj wyglądało najgorzej. I właściwie od razu potem na konferencji prasowej na Muchowcu powiedział, że absolutnie jest zgoda Komisji Europejskiej, żeby te 200 milionów euro, to jest taki program 3 razy 200, właśnie w ramach tego te wszystkie inwestycje, o których pan burmistrz mówił, były realizowane, żeby te pieniądze poszły na sprawy powodziowe, oczywiście nie tylko na Śląsku, ale tutaj było mu to najlepiej pokazać. I jestem naprawdę szczęśliwa, że dzisiaj jestem w tej hali, którą właściwie poza zdjęciami to widzę po raz pierwszy.
Ale jest naprawdę niesamowita, imponująca. Już jak się jedzie, to wiedziałam, że to jest ten budynek taki, który pamiętam ze zdjęć. Gratuluję Państwu serdecznie. Przede wszystkim gratuluję tego, że się Państwu jakby chciało, no to jest zupełnie naturalne, ale że wszystkim nam starczyło energii, żeby ten łańcuszek poskładać, bo to naprawdę to było tyle źródeł finansowania, tyle różnego rodzaju wniosków, ale dla rządu, ja to mogę mówić w imieniu rządu, dla rządu była to sprawa priorytetowa. Tak Bieruń, jak i inne miejsca, które ucierpiały w zeszłym roku w trakcie powodzi, mam nadzieję, że czują podobnie jak tutaj Państwo, że ta ilość pieniędzy, która i ze środków europejskich, no bo jednak główna część tej pomocy takiej dla gminy, to jest pomoc właśnie ze środków w gestii Ministerstwa Rozwoju Regionalnego i Fundusz Solidarności to jest współpraca MSWiA i MRR-u. Więc że te wszystkie linie, czy te wszystkie sznurki się powiązały i że jesteśmy tutaj dzisiaj, gdzie jesteśmy. I życzę Państwu, żeby na przyszłość, po pierwsze, już co roku były dożynki, żeby nigdy się taka sytuacja nie zdarzyła, ale po drugie, żebyście Państwo jednak w tym następnym budżecie, teraz wiem, że też jakieś wnioski składacie, ale już w normalnym trybie, nie w trybie powodziowym, sięgali po te pieniądze inwestycyjne, które na pewno po roku 2014 przyjdą. Jak Państwo wiecie, mamy szansę na 300 miliardów i to jest, powiedziałabym, dość ostrożnie mówię, podawana kwota na te 300 miliardów złotych w Polsce. Oczywiście jak się mówi o takich kwotach ogromnych, to do mieszkańca to ciężko dociera, do mnie również, ale potem jak widzimy tutaj kilka milionów czy kilkanaście w postaci takiej hali jak tutaj, w postaci Was, którzy będziecie z niej korzystać, no to zawsze się chce. Dziękuję bardzo i życzę wszystkiego najlepszego na przyszłość.